Siemaneczko! Witajcie znów na kanale Jasio King. Dzisiaj znów gramy sobie w Granny. Ale przed odcinkiem zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i znowu lecimy na easy sobie. I mam już do tej Granny tyle modów przygotowanych, że ja nie wiem, ile ja z tej Granny nagram odcinków. Ale myślę, że tak do piątego na pewno nagram sobie zwykłą, może potem nagram jakiś mod. Ale teraz tego właśnie nie wiem, ale może się udać. I nie wiem, gdzie respawni się Granny i to jest moje największe zmartwienie. Dobra, uciekam na dół. Bird. Bird coś tam. Part of shotgun? O nie. Granny idzie. Oh no! Nie dogonisz mnie. Nigdy w życiu mnie nie złapiesz. Weapon key? Szybko dźwignij ten weapon key. Ja nie wiem, gdzie upadł ten weapon key. To jest takie zepsute, dobra, na szczęście jest tu. Nie wyjmiemy. Granny. Okej. Czyli taka z niej babcia. Ja to sobie zapamiętam. Pyk, pyk, pyk. Kubeczek znikł. Też rozwalę sobie to. To Hello Granny. Oh no.
Dlaczego ten klucz tu? Hello, Granny. Sobie tutaj podejdzie. Ucieknę sobie tędy. I polecę sobie tutaj. Jeżeli coś tam było słychać, to was przepraszam. Hello, Granny. Bye, Granny. Oddaj mi ten emo. Oho, ho. Part of shotgun. I to mi się podoba. Idę szybko zabrać shotguna. Ojciu. Odłożę go na miejsce i coś czuję, że ona się zrespi znowu tu. Nie wiem znowu, ile tam była! Słuchajcie. Nie słuchajcie tego, ja już sobie idę. Tutaj teraz. Daję to. Daję to. Dobra, oddałem to. Idę szybko sobie idę. Coś czuję, że Granny gdzieś tu jest. Więc muszę stąd sobie pójść. I to jak najszybciej. O kurczę, crossbow jest tutaj. Emo. Nie no, tego emo sobie tutaj nie wezmę. Pójdę sobie po innym E. Faktycznie już tu nie ma. Sprawdzę, co jest tutaj. Jest tu coś w ogóle? Energy battery. Okej. Dobrze, że tu nie ma Granny nigdzie.
Czyli mamy fajny odcinek, bo zrobiłem aż dwie bronie w Granny. No! Tu była Granny. Niech ona sobie teraz wejdzie do góry. Niech ona sobie teraz pójdzie, jak pójdzie, dam wam znak. Słuchajcie. Strzelę zaraz do Granny. To jest fajny odcineczek, bo zdobyłem dwie bronie. Jeszcze slingshot. Jeszcze jakiego slingshota? Crossbowa. Where? No! No! Kliknąłem drop zamiast shot. Nie rozumiem tego po prostu. Jak było naprawdę coś tam słychać od moich rodziców, to ja naprawdę was przepraszam, ale już sobie lecimy. Muszę znowu przywołać tą Granny, bo ona znów się zrespawni tam w piwnicy. No. Tam, gdzie ja potrzebuję teraz iść. Pyk, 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 best mate. Już teraz to. I rzuć to tu. Hello, Granny. No. Tylko że tutaj czym prędzej zejdę. To jest normalnie takie. Chodź tu. Można cię tu przywołać jednym rzutem shotguna. Emo! Co ja? Ja mam emo, ale... Co jest? Jakim cudem ja mam emo, skoro nie mam emo? Nic z tego nie rozumiem. Trzeba zobaczyć to jeszcze raz. Pyk, pyk, pyk. Nie wiem, gdzie jest crossbow. A, już wiem. Ale ta Granny mnie denerwuje. Jest tu w ogóle mi niepotrzebna do niczego.
Pyk, pyk, pyk. Wszystko tutaj znika. Niech ona tutaj sobie teraz przyjdzie. Ja nie mam tutaj teraz shotguna, bo nie mogę go naładować. Wrzucę ją sobie. Oh no. Ciągle mi ten shotgun upada. Shotgun. Proszę cię, Granny, zostaw mnie. Ja zostawię mnie. Szkoda tego shotguna. Shotgun. I pojawiła się od razu trap, jak wziąłem shotguna? Lol. Ja stąd idę. Ja tu nie ma Granny. Emo. Lol. Nie idzie na górę. A niech ona idzie sobie gdzieś na dół. Tam jest weapon key. Oh no! Idzie tu, idzie tu. Oh no, oh no! Oh no, no, no. Oh no. To chyba już jest piąty dzień. To chyba już jest piąty dzień. Tak, to piąty dzień. Oj. To jest nie do zrobienia. A w sumie po co ja ją wołam, skoro mam ostatni dzień? O, no, już tak. Dobra. I tak już tego nie przeżyję, więc na zakończenie odcinka tylko pójdę sobie po tego crossbowa, który nie wiem, gdzie jest. LOL. Po tego crossbowa i strzelę raz do Granny. Oh no, crossbow. No.
Ona mi tutaj już nie dosięgnie. Ale i tak już chyba to jest koniec. Słuchajcie, to by było na tyle. Trzymajcie się. Hej!